W upadłości konsumenckiej, jeżeli posiadasz majątek, a chcesz przeprowadzić tą upadłość konsumencką, zdecydowałeś się na to, że dajesz na szalę ten cały swój majątek, ale Twoje długi Cię przerosły i nie jesteś w stanie tego spłacić. W związku z tym zdecydowałeś się na ogłoszenie Twojej upadłości, a więc Twoja upadłość na pewno nie będzie trwała sześć miesięcy. A dlaczego? No, otóż dlatego, że syndyk musi przede wszystkim poinformować Twoich wierzycieli o toczącym się postępowaniu upadłościowym. Wierzyciele muszą zgłosić się bądź zrezygnują z chęci uczestniczenia w tej upadłości. Musi syndyk przygotować licytację Twojego majątku. Jeżeli pójdzie ona sprawnie, znajdzie się kupca, kupiec kupi Twoją nieruchomość bądź ruchomość, no to syndyk postara się bardzo szybko tą upadłość zamknąć. Natomiast jeżeli będzie się to, będzie się to wydłużało, czy na przykład w toku trwania upadłości zdarzy się tak, że otrzymasz majątek, o czym musisz syndyka powiadomić, to oczywistym jest, że syndyk będzie musiał wejść w tą sprawę spadkową i poczekać, aż sprawa się zakończy, żeby sprawdzić, czy otrzymałeś jakiś spadek, który może zasilić masę upadłości. To też jest rzeczą oczywistą, no i trwa. Niestety trwa. Następnie, po spieniężeniu Twojego majątku musi dojść do podziału tej sumy masy upadłości, a więc sąd będzie tutaj dzielił wierzycieli pieniędzmi, które wpłynęły do masy upadłości ze sprzedaży twojego, twojego majątku, Twojej nieruchomości. Jeżeli chodzi o samo wynagrodzenie syndyka, które również będzie zaspokojone z masy upadłości. I tutaj takie, takie pytanie do Państwa, czy Państwo w ogóle zdajecie sobie sprawę, że to Wy musicie pokryć koszty obsługi tutaj prowadzenia upadłości, czyli koszty syndyka, czyli wynagrodzenie syndyka. Ponieważ bardzo wiele osób w rozmowie jest zaskoczonych. No to jak to? To ja mam jeszcze płacić za pracę syndyka? No, drodzy Państwo, to my decydujemy się, to z naszej woli wypływa, że składamy wniosek o ogłoszenie upadłości, to my chcemy, aby ta upadłość została przeprowadzona. Składamy taką prośbę, w związku z tym musimy ponieść koszty. I teraz tak, te koszty ponoszone są nie w każdym przypadku. I tu Państwu szybciutko postaram się to wyjaśnić. Jeżeli powiedzmy, że jesteś osobą niepełnosprawną albo wychowujesz niepełnosprawne dziecko, żyjesz z zasiłku socjalnego, który tam otrzymujesz tak na to dziecko czy na siebie, nie masz innych dodatkowych dochodów, ponieważ albo ty, albo członek twojej bliskiej rodziny jest osobą niepełnosprawną, to tutaj koszty czyli to wynagrodzenie syndyka, koszty sprawy może ponieść Skarb Państwa, ale sytuacja musi być wyjątkowa. Jeżeli natomiast jesteś matką samotnie wychowującą dzieci, które mogą pójść do szkoły, przedszkola, jesteś osobą, która zarabia minimalne wynagrodzenie, to tutaj nie będzie już ulgi, że Skarb Państwa pokryje koszty prowadzenia Twojej upadłości, tylko dostaniesz je rozłożone w planie spłat. Niestety tak to wygląda, bo bardzo wiele osób błędnie myśli na temat upadłości konsumenckiej, że po ogłoszeniu upadłości wszystkie długi zostaną umorzone, no a tutaj upadły nie będzie musiał spłacać już nic, nawet żadnego planu spłat. Otóż jest na moim profilu sporo materiałów na temat właśnie i planów spłat, więc zachęcam zapoznać się z tym materiałem. Jest naprawdę obszerny materiał w każdej dziedzinie upadłości, pod każdym kątem. Jeżeli Państwo macie jakieś dodatkowe pytania, to proszę pytać, z chęcią odpowiem. Jestem już po urlopie, a więc zabieram się ostro do pracy. Dziękuję też za wszystkie maile, które do mnie wysyłacie z zapytaniem o poprowadzenie, o opiekę nad upadłością, także bardzo Państwu dziękuję i zapraszam serdecznie. W związku z tym, że właśnie ta upadłość to jest bardzo długi proces, który każdy z Państwa musi przejść. To nie jest tak, że od ręki sąd ogłasza upadłość i zaraz otrzymujecie ten plan spłat. To jest procedura, z którą musicie Państwo się liczyć i czas oczekiwania na ogłoszenie upadłości to również, to również jest czasami dosyć skomplikowane dla Państwa, ponieważ w jednych sądach sąd ogłosi nam upadłość po tygodniu, czy nawet na drugi dzień, ale są sądy, które ogłaszają upadłość po na przykład pięciu, sześciu miesiącach czy ośmiu miesiącach, jak sami Państwo wiecie. I tu też prosiłabym, abyście Państwo napisali, jak długo na tą chwilę oczekujecie na ogłoszenie upadłości. A więc tutaj też w tym przypadku to zależy od sądu i na przykład Łódź czy Kraków to jak dla mnie najdłuższe oczekiwanie na ogłoszenie upadłości. Tak to, drodzy Państwo, wygląda, więc nie jest to proces bardzo krótki, ponieważ standardowo, tak książkowo powinno to wyglądać, powinna, powinna się ta upadłość zamknąć w sześciu miesiącach. No niestety samo to, że niektórzy nasi wierzyciele budzą się na przykład dopiero po trzech miesiącach, że oni jednak by chcieli uczestniczyć w tej upadłości, bo nie odebrali pisma i jeszcze na ostatnią chwilę wskakują z propozycją chęci uczestniczenia. Dlatego też to się przedłuża, przeciąga nam się ten czas. Dodatkowo syndyk musi wykonać swoją pracę, musi cię sprawdzić, musi e, zobaczyć, czy jesteś prawdomówny, potrzebuje kwestionariusza, y, który musisz wypełnić, y, danych twoich, a więc samo to To jest, samo to sprawdzanie to jest procedura, proces, którą każdy syndyk musi wykonać, żeby takie sprawozdanie przy, przedłożyć sądowi, aby sąd mógł później wyciągnąć te ostateczne wnioski, przygotowując Twój plan spłat. Dlatego jeżeli Państwo liczycie, czy tam taką macie informację, wiedzę na temat upadłości, że będzie to przeprowadzone bardzo szybko, no to też tutaj chciałabym Państwa uczulić, że chcąc przeprowadzić ten proces upadłościowy, musicie niestety liczyć się z tym, że będzie to dosyć długi czas oczekiwania. Począwszy od um, ogłoszenia upadłości, przeprowadzenia całej procedury przez syndyka i później, kiedy już syndyk złoży tą swoją propozycję planu spłat, możecie Państwo do kilku miesięcy oczekiwać na samo, na samo postanowienie o planie spłat sądu. No niestety sądy mają bardzo wiele pracy, jest wiele wniosków, coraz więcej wniosków przez Polaków składanych do sądu upadłościowego, coraz więcej rodzin nie potrafi poradzić sobie ze stanem zadłużenia i myślę, że ta sytuacja będzie coraz gorsza, ponieważ życie jest coraz droższe, drożeją nasze, utrzy-, nasze, drożeje nasze utrzymanie rodziny, media i tak dalej, więc coraz większe problemy będziemy mieli w związku z tym, ze spłatą naszych zobowiązań. Tutaj też, no niestety na szale pójdą nasze kredyty, ponieważ nie będziemy w stanie tego zadłużenia spłacać. W związku z tym, no, patrząc na to, na wszystkie wnioski, które, które składam, to coraz więcej zapytań właśnie, czy mailowych, czy osobistych kierujecie Państwo, że jednak na, spłacaliście te kredyty do tej pory, natomiast na dzień dzisiejszy już niestety nie jesteście w stanie i od dwóch miesięcy nie spłacacie już tych kredytów, ponieważ Wasze dochody niestety rosną minimalnie, natomiast koszty życia diametralnie, dlatego też no, nie, nie jesteście w stanie tutaj wiązać końca z końcem i przy najszczerszych chęciach popadacie w stan niewypłacalności, a więc tutaj dochodzi do tego jeszcze jakiś problem życiowy, zdrowotny, rodzinny, rozwód, choroba, jakiś wypadek, czy, czy po prostu rozstanie tutaj, czy jakieś inne problemy rodzinne, które Państwo macie, czy śmierć członka rodziny. Więc te problemy właśnie powodują to, że osoby decydują się, no i szukają takiego dobrego wyjścia z tej sytuacji, żeby pozbyć się tych długów w jakimś tam określonym czasie, czy spłacać je tą jedną ratą, którą ten sąd nam przygotuje uznając, że taka rata będzie odpowiednia, abyś mógł spłacić swoich wierzycieli. Dlatego, tak jak mówię, upadłość konsumencka to proces. To nie jest jak za pstryknięciem palca, że składasz wniosek, sąd ogłasza, masz plan spłat i od razu spłacasz. Niestety musisz liczyć się z tym, że jest to czas, który musisz przeczekać i współpracować z syndykiem, aby Twoja upadłość była poprowadzona zgodnie z literą prawa. No i abyś też e, dobrze wypadł i pokazał się z jak najlepszej strony przed syndykiem i przed sądem. Czego życzę Ci z całego serca. Jeżeli potrzebujesz wsparcia i pomocy, to jestem do Twojej dyspozycji.